Wiedza Ojca Pio, tom II. System Miłości. Autor Wiesław Matuch. Jezus nie jest religijny, podobnie jak Bóg. Stworzenie też nie musi być religijne. Niestety, bardzo ciężko jest się stąd wydostać do świata idealnego, o którym nawet wspominał Platon. Ani ateizm, ani religijność w tym nie pomagają. Pomaga tylko pragnienie ideałów, cnót. Pomaga dobre serce. Reszta to tylko zapatrzenie i nawyk. Oby one były pozytywne. Zapomniał człowiek. O najwyższy Panie, oceanie wiekuistego szczęścia, Ty doskonale znasz ograniczoną pozycję i rozumny niedosyt człowieka. I Ty, Panie, te zatrute wpływy psychologicznych śmierci pragniesz zamienić na miłość i zbawienie. Ty najlepiej, Panie, znasz smutki i problemy ludzkie, a najczęściej są nimi troski. A Ty chcesz tylko jednego. Zapomniał człowiek o Tobie, Panie, jako o prawdziwym źródle życia i miłości. Cywilizowane emocje powodują zastój w postępie duchowym, inspiracje emocjonalne, inspiracje przedmiotami materialnymi, cenione bez odniesienia do miłości niebiańskiej, powodują zmiany na gorsze. Uciekają, Panie, ludzie w zaciszne miejsca lub w gmatwaninę słów, podświadomie pozbawiając się Twojej świadomości. Ludzką głowę zajął wyłącznie świat materialny, a zmysły pozbyły się czułej miłości. Sława oto problem współczesnych ludzi. Sława, lecz bez Ciebie, Panie. Miłość, miłość, miłość. Jezus zaznaczył w swoich słowach: gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Dlatego radzę być krytycznym w stosunku do tradycji i zarazem do nowoczesnych naukowców, którzy wyskakują przed Boga. W imię nauki trzeba dać się umieć prowadzić dobremu duchowi.
Gdyby dziś wszystkie narody zrezygnowały ze złudnego przywiązania do tradycji i sposobu myślenia, nie byłoby żadnego problemu terytorialnego i kulturowego. Planeta Ziemia jest jednakowa dla wszystkich, nie ma granic. Na aktualnym etapie świadomości jest to niemożliwe. Wolą cię zabić, niż pozwolić zakwestionować choćby jedną literę z pism swoich bezzębnych intelektualnie przodków. Dlatego granice państw nadal są potrzebne. W pewnych sprawach trzeba być radykalnym, tylko tu. Hermetyzm, dogmatyzm i chorobliwe zatwardzenie w umyśle to już poważniejszy problem egzystencjalny różnych nacji, zindoktrynowanych złudną, nieprawdziwą wolnością lub krwawą tradycją. Niewidzialna nowina. Stała się nowina bliska, duch nasz dziecięcy. Zakwitły róże czerwone, przestałem być obcy. Niewidzialna jasność złączyła mnie z wiecznym dziełem. Jestem sobą i jakby każdą rzeczą z osobna. Prawo to spraw najwyższych, prostoty zakłamać niepodobna. Niczym zapach pól i toń jezior bajecznych, radość ta niepojęta. Męka lat przeszłych od urodzenia do dziś wykuła znamię, co zwie się cierpliwość. Jak wczoraj, tak jutro, tęsknoty i nadzieje spełnione. Ależ to cud, co radosne nowiny przynosi, co życie chyli ku głębinom, co myśli pieści i serce dotyka. Nowina ta wyłania ducha z wiru świata. A przecież niedawno tego nie znałem. Spływają niebieskie potęgi. Promienistym wybuchem pędzi uroda dni. Jak system słoneczny wiruje jasny uśmiech zmian. Jeśli ktoś jest dobry i stosuje miarę miłości serca do wszystkiego, wtedy nieważne jest, z jakiego narodu się wywodzi albo jaki ma kolor skóry. Idee miłości, jakie głosił Jezus, są najlepsze na świecie. Nikt do tej pory tak pięknie nie określał miłości bliźniego w różnych wariantach kosmicznych i narodowościowych. Ale jest problem, bo pewne narody są kształcone pod karabinem ideologii i maczetą krwi i już nie potrafią inaczej pojmować miłości. Miną całe pokolenia, zanim dusza wyzbędzie się ideologii, a następnie przejdzie na stronę miłości bezinteresownej, idealnej, wejdzie do najwyższego systemu wartości.
Wiedza Ojca Pio, tom 2. System miłości. Autor Wiesław Matuch.